Cześć was z tej strony Neskot, dzisiaj nowy odcinek z Happy Wheels. Dobra, nieważne, tego nie było. Tak, wiem, mój głos jest po prostu amazing, tak, ja wiem. Dzisiaj zaczniemy z levelem, który nazywa się Christmas Throw, czyli rzucanie, świąteczne rzucanie. Tylko czego? Prezentów do tego, okej, rozumiem, rozumiem, mam tylko mało czasu, chyba czas mi się właśnie kończy. Właśnie mi się skończył czas i to jest zły duch, który... A, trafiłem. Widzicie? Jestem po prostu niesamowity, ale czas leciał i leciał i leciał i leciał i leciał i leciał i leciał. I to jest dobrze. Okej, trafimy wszystko, patrzcie, no widzicie, trafiliśmy chyba najłatwiejsze, dobra. Zmarnowaliśmy tyle, że ja nie mogę. Okej, mieczy już praktycznie nie mamy, więc zaczniemy sobie od początku. Okej, pierwszy miecz zmarnowany, drugi też, trzeci też, czwarty też, piąty, szósty, ósmy, dziewiąty też, dziesiąty, dobra, jeszcze raz. Dawaj. Tym razem pojedynczo, pojedynczo, chłopie. Dobra, bardzo dziękuję. Okej, 10 zmarnowanych, okej. Mamy, dobra, jest następny i oh yeah. I tamtego już chyba nie trafimy. I zabiliśmy siebie nawzajem, znaczy siebie zabiliśmy po prostu. Nie da się zabić siebie nawzajem. Oh yeah, double kill. Widzieliście to? Oh yeah, triple kill normalnie, tylko że nie było triple killa. No ale dobrze, możemy sobie wymarzyć triple killa. No ale kurde, ręka mi utknęła. No, no, wyjmij tą rękę! Wyjmij tą rękę! Nieważne, one more time. Dobra, ale było dobrze. Okej, był triple kill, ale niestety musiałem zresetować, wiecie jak to bywa czasami, tak? No właśnie, trzeba resetować niestety i bach, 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 bo... No nie, no kuźwa, no proszę cię, no. No proszę cię, o, bardzo ładny rzut, tylko szkoda, że tak daleko, że tak niedaleko poleciał, znaczy się. Oh yeah, najtrudniejszego trafiłem. Dobra, teraz już pójdzie jak spłatka. No fuck, może jednak nie? Okej, już przegrałem. Oh yeah, no ale trafiłem dziecko przynajmniej, no został tylko jeden. Został jeden, został jeden, ale dobra, wiecie co, oleć to. O, olać to! Dawaj. O, jest, dobrze, dobrze, to... O! Dobra, jest. G, no nie, no proszę cię, kurde, więcej się nie da naraz chwycić? Z 20 chwyć może, albo 30, wtedy będziesz miał normalnie cały komplet w dupie. No, ogólnie. Niekoniecznie w dupie. O! Fuck, a tak było blisko. No nie, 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 nie! O, jaki fuks. Ostatnie dwa, dobra, przegrałem. <laughs> Jakie jaja. Dobra, opa, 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 będzie triple, nie będzie tripla. Dawaj, no nie, no, nie, no fuck, nie, no nieważne. Dawaj, 3, 4, dobrze, okej, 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 dobra, double, double kill. Ja szkoda, że jeden miecz nie mógł polecieć do jednego, drugi do drugiego, nie, a tak było blisko. Jest, dobra, okej, udało się, ostatni. Jest! Oh yeah, oh yeah, właśnie tak, widzicie ludzie, tak to się to właśnie robi w czasach 18+, plus, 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 raczej takiego levela by nie wpuścili, gdzie byłoby 18+. Plus. What? Aha, okej. Wow, jakie ciekawe. Dobre!
Dobre, ej, dobre. To mi się podobało. Dawaj to. Aha, okej, rate 8, okej, aha, okej, bardzo fajne, tak, Jet Run, okej. 5, znaczy, co 5, kurde, co? Dawaj, jedziemy, do przodu. Noob! Noob, ja, noob, przepraszam cię bardzo, ja. Aha, tak, chyba se... Nie, ja, jedź, dobrze, ale fuks. Okej, lecimy. Lecimy na Szczecin, dobrze. Lecimy na Szczecin, bardzo dobrze. Dobrze, jeszcze lepiej. Oh yeah, oh yeah. Dobrze, tak, genialnie, genialnie. Nie, nie genialnie, genialnie, wow, ale to było zaskoczenie. Jezu, myślałem, że będzie 20 startów chyba. Ice Break D demo. Dawaj, to jest demo, ja nie lubię demo, będzie run. Okej. Jej! Oh, fuck. Chyba przegrałem. A nie, wygrałem. Okej, tego nie przeczytałem, co tam było, ale to było dla youtubera Decepticeye. Czy jakoś tak. Bo tam było wszędzie te całe I, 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 I. To jest do wygrania podobno. To jest do wygrania podobno. Okej, już wiem, jak to robić. Okej, było blisko. Było bardzo blisko, ale niestety poddałem się w ostatniej chwili. Oh, fuck. Okej. Jedną stronę mamy zrobioną, teraz czas na drugą. Fuck! Dobra, one more time. Trzeba takim magicznym... Czemu on się tak drze? O Jezu, akurat w głowę mu trafiło. Ty, to jest... Fuck, ale było tak blisko! Fuck, akurat w głowę mu trafiło! Przestań się, kurde, drzeć! Dobra, wiecie co, mam dość tego levela. Mam dość po prostu. Rope swing green! Znaczy rope... O, fuck, wyskoczył. Dobra, przegrałem. Nie to! Z miało być. Dawaj, dobrze. O nie, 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 nie. O, jaki fuks. Jaki fuks! Dawaj. Trzymaj się, chłopie, nie puszczaj się, chłopie. Jak się puści, to cię zabiję. Dobrze, jestem z ciebie dumny. Kulkę mam się tutaj zwinąć, tak? Okej, dobrze, dobrze wiedzieć. Okej, tutaj nie musimy chyba się nawet ruszać, wiecie, bo tutaj samo prowadzi nas samo po prostu na dół. Ale za chwilę coś tak czuję, że spadniemy na jakieś coś.
O, tak mam być. Bardzo ładnie. Ale genialnie, genialnie jestem po prostu super, mega, yo, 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 oh yeah, oh yeah. Uuu, uuu. Ale to takie nudne będzie, że będzie sobie leciało i leciało i leciało i leciało i leciało. Chyba muszę się trzymać, wiecie? Nie, jednak chyba nie. Okej, to wiecie co, ja uznam to za to, że wygrałem, wiecie? Pogo Jump. O, Pogo Jump będzie super. Tylko muszę wybrać Pogo, bo jakbym wybrał samochodzik, to by nie był fajny. Opa, nad tym czymś. A to nie jest jednak ten, a tu jest dopiero, tu są prezenty, okej, czyli prezenty to są moje przeszkody, tak. Znaczy te inne prezenty, takie, znaczy słupki w sumie, o, laski, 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 bardzo ładne. Strasznie płaskie laski, ale wiecie, no. No, właśnie. Cóż, trudno się mówi. Niestety tak czasami bywa, że laska świąteczna po prostu nie jest, nie ma wybrzuszeń i nie ma takiego, wiecie, takiego końca zakończonego takim dobrym nie no dobra, to w sumie jest po prostu zakończenie i tyle. To jest płaskie i to po prostu leci do góry i jest proste niczym ja pierdziulę. O, takie proste jest. Opa, double, double jump. Hello, baby, ja bym chciał coś fajnego, ja bym chciał więcej widzów na święta. Dziękuję. Co tutaj w ogóle było? Co to było za level? Nie wiem. Aha, to jest ball throw, okej. W takim razie przegraliśmy, bo już widzę tutaj chłopak jakoś tak dziwacznie dużo mi nie dał tak naprawdę. Co to jest? Win! Oni gadają, że trzeba tam polecieć. Trzeba polecieć. Dobra, wygrałem. Wygrałem, wygrałem, to jest jego pierwszy level, ale chłopak się postarał, widać, naprawdę. Naprawdę się chłopak postarał. PewDiePie Quiz Hard, okej. Co te quizy tutaj robią, ja się pytam was. Jack! A no bo coś tam było, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Okej. Jack Stepty Guy. O właśnie tak, a nie, a jakoś tak mówiłem tam. Escape the trap. The true, true. O Jezu. Jestem w trapie. Czyli w pułapce, jednym słowem. Dawaj, najpierw nogi, chłopie. No dobra, może, nie wiem, trzeba się postarać jakoś, żeby to tam włożyć te nogi najpierw. Albo... O, idealnie, tak. Ja jestem z ciebie dumny. Szkoda jednak, że się... Dobra, mam dość, okej. Miałem cierpliwość do takich leveli. O, to jest zarąbiste, ja kocham po prostu te levele. One są takie zarąbiste, że ja nie mogę. Niektóre są tak naprawdę genialne, że kurde, ja nie mogę. Popatrzcie, widzicie jaki genialny? Normalnie taki prosty, że normalnie na samym końcu zginąłem i sobie głowę utknąłem i się normalnie ręka odpadła i ja nie mogę i głowa zaraz też odpadnie i krew leci, ja nie mogę, yo! One more time. Dawaj. Dobra, to było genialnie proste. To jest genialnie po prostu zwyczajnie proste. Wyobraźcie sobie taki level, który jest genialnie, zwyczajnie prosty, bo wystarczy pojechać do przodu i w sumie tyle. Wystarczy trzymać rękę do przodu, znaczy palec do przodu. O Jezu, co to jest? To jest Spikefall. Chyba ma się tutaj nie ruszać, czyż nie?
Tak, zdecydowanie, to było don't move plus bonus, okej. Spoko, spoko, ja musiałem się ruszyć, bo chciałem zobaczyć, co się stanie, ale widać, jak przegrałem. Okej. Dobra, trafiłem. Fuksem. Trafiłem fuksem, ale trafiłem, to jest najważniejsze. Myślałem, że się nie puści. No fuck. Okej, przegrałem. To uznam to jako w ogóle przegranie, całe życie przegrałem. O, to jest też coś fajnego. Welcome to the awesome Spikeful 2! Okej. Było blisko, już wiem, trzeba się trochę bardziej rozpędzić w takie rasy. Welcome to awesome Spikeful 2! Za szybko. Welcome to awesome Spikeful 2! Tak, już wiemy. Dawaj, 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 dawaj. A! Welcome to Awesome Spikeful 2! Dobra, Za szybko, znowu. Welcome to Awesome Spikeful 2! Dobra. Opa. Teraz dobrze, teraz dobrze, teraz jest idealnie. Teraz chyba było normalnie, normalnie, ja nie wiem. A! What? What? Jest! Jest! Ile tam było tych pum, pum, pum? Cholera jasna, za dużo. Zdecydowanie za dużo. Ile w ogóle mam? 10 minut, dobra. Wall kick! Oryginalny wall kick. Ale ja sobie wall kicknę tutaj, o. Aha, okej, to muszę dać tym. Opa. Okej, rozumiem. Czekajcie, ja dam radę, ja wiem, jak to zrobić, ja wiem. Okej, jednak nie wiem, ale dam radę. Okej, jednak nie dam chyba rady. Może jednak. Fuck, kurde. O, ja pierdziulę, tam było kolców. Tu, czekaj. Okej, już wiem, jak chyba trzeba użyć kontrola, wiecie? Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Udało się, ludzie, udało się, normalnie jestem genialny ponad genialnością mojego umysłu, genialny, genialny. Genialny. Genialny, genialny, genialny. Przegrałem, znaczy wygrałem w sumie, ale takie levele są tak debilne, że ja nie mogę. Dobra, ball fall. Aha, okej, rozumiem, okej. Okej. To leci samo, bo w sumie te jak one się tam, o kulki, one same, one się kręcą zwyczajnie, wiecie. Nie wiem, czy wy widzicie, że one się kręcą, ale one się kręcą. Ja widzę, że się kręcą, nie wiem jak wy, ale ja widzę. Zdecydowanie. Okej, przegrałem, wbiło mu się dokładnie w dupę i w inny narząd ciała, ale to już nie musicie znać szczegółów, bo jesteście za młodzi, żeby wiedzieć. Więc o, jaki backflip i front flip i ja nie mogę wszystko naraz, ja kurde nie mogę normalnie. Dawaj, lecimy ziomy, lecimy ziomy, lecimy! Nie, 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 dobrze, dobrze, idealnie, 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 daj, idealnie, idealnie, nie, dobrze, idealnie, idealnie, nie w tą stronę. Nie w tą stronę, chłopie, nie, o, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, idealnie, idealnie, fuck yeah, dobrze, zapomniałem, że mogę się tutaj łapać. Jest, dobrze, złapałem się, dobra. Dobra, tutaj się złapię. O, i wygrałem, wygrałem, o kurde, to jeszcze nie koniec.
Jeszcze mniejsze kuleczki. Okej, rozumiem. Rozumiem. Rozumiem, gro. Okej. Okej. I get it. Okej. Fuck yeah. Dobra. Kolejny wygrałem. Zaraz będę musiał kichnąć. <coughs> O, dziękuję, że powiedzieliście mi na zdrowie. Jestem pewien, że powiedzieliście mi aktualnie jestem pewien, że powiedzieliście mi na zdrowie. Na pewno powiedzieliście mi na pewno. Mhm. Jestem pewien, po prostu tak pewien, że ja nie mogę. Aha, okej. Wow! Ale dobry, jesteśmy Super Iron Batmanem. Super Basajmen. A, pokonał nas obcy. Dobra. Don't move 8. Walić to. O, rzucanie mieczami jest dobre. Okej. Okej, easy, easy. Okej, przegrałem. Czemu to się nie liczy? Ja się pytam. Więcej mieczów na raz nie mogłeś wyrzucić, <laughs> prawda, chłopie? O, ja ci nie mogę. Patrzcie, on rusza, normalnie on rusza mieczem. Ale i tak zginął. I tak zginął. I tak zginął. A. Dobra, nie będę taki, bo to wygląda tak żałośnie. JB, restart. Po co mi what? Restart? Serio? Muszę restartować, żeby przejść ten level? Nie. Nie, ja się na to nie zgadzam, gro. Ja się na to kompletnie, ale to kompletnie nie zgadzam, bo ja nie chcę. Nie, good. Jestem good. Jestem good. Powinno być tam God, że jestem God, ale ja nie chcę. Nie, ja będę good. Ja będę good, bo ja lubię być good. Tak? No, właśnie. Rozumiecie chyba, o co mi chodzi, prawda? Opa, genialnie. Okej. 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 O, fuck. O, no, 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 no nie. Okej, rozbiłem. Genialnie, genialnie, genialnie. I. Teraz do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Okej, genialnie. Yeah, fuck, fuck yeah. Dobra, ja rozumiem, że jestem mega, że jestem super, że jestem amazing, ale nie, bez przesady, naprawdę, ja jestem zarąbisty, ja po prostu jestem Dobra, nie będę taki, nie, jestem po prostu denny, ja nie umiem w ogóle nagrywać, ja w ogóle chyba przestanę, usunę kanał na YouTubie, bo po co? Po co ja nagrywam w ogóle? Przecież nikt mnie nie ogląda, przecież ja nie mogę, mam tak małą oglądalność, że ja pierdziulę, no. O nie, tutaj będzie trzeba zeskakiwać. O, ja nie mogę, naprawdę? Już to było tak banalnie proste, że ja nie mogę. To jest trochę trudniejsze, bo jednak tutaj nie możemy kierować, ani już chyba przegraliśmy. O, może jeszcze jednak nie. O, fuck, teraz przegraliśmy, bo mu kurde głowa wypadła z sprężyny i się zesrał. Idiota. Debil. Debil. Debil! Dobra, ja się z wami żegnam, na razie, cześć, pa i widzimy się w następnym odcinku i pa, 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 psz, pa, pa.